Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Chciałbym ubiegać się o obywatelstwo Stanów Zjednoczonych, ale nie stać mnie na pokrycie kosztów podania o obywatelstwo. Z tego, co się zorientowałem, sam koszt złożenia wniosku o obywatelstwo to kwota kilkuset dolarów, nie mówiąc już o kosztach adwokata, a ja jestem skromnym emerytem i po opłaceniu kosztów życia i lekarstw prawie nic mi nie zostaje. Moje skromne oszczędności chciałbym zainwestować w zatrudnienie dobrego adwokata, gdyż słyszałem różne przerażające historie od osób nie mających reprezentacji prawnej, którym z różnych powodów nie udało się otrzymać obywatelstwa lub były źle traktowane podczas testu. Czy jest jakakolwiek możliwość zwolnienia się z opłaty za złożenie wniosku o obywatelstwo? Na chwilę obecną opłaty do Urzędu Imigracyjnego związane ze złożeniem wniosku o obywatelstwo wynoszą sześćset czterdzieści dolarów plus osiemdziesiąt pięć dolarów za pobranie odcisków palców, z ograniczonymi wyjątkami dla osób ubogich spełniających określone kryteria do zwolnienia z tych opłat. Aby poprosić o zwolnienie z opłaty, należy w tym celu wypełnić odpowiedni formularz imigracyjny lub złożyć pisemny wniosek o zwolnienie z opłaty wraz z papierowym wnioskiem o obywatelstwo. Wniosek ten musi być podpisany przez wnioskodawcę. Obecnie nie można ubiegać się o zwolnienie z opłaty, składając wniosek o obywatelstwo online. Jeśli nie kwalifikuje się Pan do całkowitego zwolnienia z kosztów, może Pan kwalifikować się do obniżonej opłaty za złożenie wniosku. Prośba o zwolnienie z opłaty musi wskazywać, że nie jest Pan w stanie jej zapłacić na podstawie co najmniej jednego z następujących powodów. Po pierwsze, Pan lub osoba, z którą Pan mieszka i jest w związku małżeńskim, otrzymujecie obecnie pewne świadczenia społeczne, zapomogę przyznane Wam z racji niskich dochodów i środków. Do takich świadczeń należą na przykład bony żywnościowe, tak zwane food stamps, lub pomoc medyczna dla ubogich, tak zwane Medicaid. Do wniosku o zwolnienie z opłaty imigracyjnej należy dołączyć dowód otrzymywania takich świadczeń. Po drugie, w chwili składania wniosku dochód Waszego gospodarstwa domowego nie przekracza sto pięćdziesiąt procent federalnych wytycznych dotyczących ubóstwa. Jeżeli ubiega się Pan o zwolnienie z opłaty imigracyjnej na tej podstawie, to jako dowód do wniosku należy dołączyć dokumentację potwierdzającą dochody każdego z członków gospodarstwa domowego.
Po trzecie, ma Pan obecnie poważne trudności finansowe, które uniemożliwiają Panu uiszczenie opłaty za złożenie wniosku z powodu nadzwyczajnych wydatków lub innych okoliczności. Może to obejmować nieoczekiwane rachunki medyczne lub nagłe wypadki mające wpływ na Pana lub osoby pozostające na Pana utrzymaniu, bezrobocie, eksmisję i bezdomność. Może Pan dołączyć szczegółowy opis swojej sytuacji finansowej, która uniemożliwia uiszczenie opłaty, oraz przedstawić dowody, jeśli są dostępne. Jeśli nie może Pan przedstawić dowodu swojej trudnej sytuacji finansowej, należy wyjaśnić, dlaczego nie może Pan go przedstawić. Może Pan przedstawić dokumentację swoich dochodów, listę swoich aktywów, w tym nieruchomości, konta bankowe i akcje, a także swoje zobowiązania, takie jak czynsz lub kredyt hipoteczny, media, opieka nad dziećmi i wydatki medyczne. Jeśli nie może Pan przedstawić zaświadczeń o swoich dochodach, może Pan spróbować złożyć oświadczenia od instytucji religijnej, organizacji non-profit lub organizacji społecznych, potwierdzające, że obecnie otrzymuje Pan od nich jakieś zasiłki lub wsparcie. W celu uzyskania więcej informacji w tym temacie zapraszam również do wysłuchania moich innych podcastów dostępnych na stronie w w w kropka piasecka law kropka com.
Nazywam się Agnieszka Piasecka, jestem polskim adwokatem na Florydzie. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną, zadzwoń na siedem dwa siedem pięć trzy osiem cztery jeden siedem jeden lub osiem jeden trzy siedem osiem sześć trzy dziewięć jeden jeden.